Każde rekolekcje są powrotem, są powrotem do, do wiary, do własnego serca, do źródeł wiary. Więc najważniejsze pielgrzymowanie to jest do własnego serca, ale mogą w tym pomóc rekolekcje w drodze, pielgrzymowanie do miejsc, które są zaznaczone w jakiś sposób początkiem wiary. W tym roku proponujemy wyjątkowe rekolekcje, pielgrzymowanie do miejsc, które są stosunkowo rzadko nawiedzane przez pielgrzymów, a są związane z początkami Kościoła, z początkami chrześcijaństwa, bo chodzi o Tars, miejsce, gdzie żył święty Paweł, skąd wyruszał w swoje wyprawy misyjne. Bo chodzi o Antiochię, niegdyś, czyli w czasach Piotra, Pawła. Niezwykle ważne miejsce, miasto, trzecie co do znaczenia w Imperium Rzymskim wówczas, po Rzymie i Aleksandrii, gdzie działo się wiele ważnych rzeczy, jak na przykład to, że pomijanie obrzezania, pomijanie wprowadzania w judaizm pogan, by ich chrzcić, właśnie tam stało się praktyką, zresztą też źródłem pierwszego sporu w chrześcijaństwie. Odwiedzimy też starożytną Edessę, też istotne miejsce dla pierwotnego chrześcijaństwa. Będziemy w jakiś sposób doświadczać tego, co tak było istotne w starożytnym Kościele, mianowicie piękna ówczesnej liturgii, która wiele zachowała ze swojego pierwotnego kształtu i z życia monastycznego. No, będziemy też widzieć to, że chrześcijaństwo na tamtych ziemiach bardzo cierpiało, że chrześcijanie bardzo cierpieli, bardzo cierpią do dzisiaj, że są zmuszani do opuszczenia. Jest to świadectwo, że to jest ważne dla nas, dla chrześcijan. W tym miejscu, gdzie są ślady cywilizacji takiej na kilka tysięcy lat przed chrześcijaństwem, gdzie jest wyraźna dominacja innej religii niż chrześcijaństwo, że chrześcijaństwo żyje, jest żywotne, że jest takim nurtem istotnym dla świata, a więc i dla nas. Bardzo serdecznie zapraszam na pielgrzymkę do wschodniej Turcji.